Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na konferencji prasowej Instytutu Pamięci Narodowej. Tematem dzisiejszej konferencji prasowej jest drugi Międzynarodowy Festiwal Filmów o totalitaryzmach Echa Katynia. Ze względu na sytuację epidemiczną w tym roku festiwal odbędzie się wyłącznie w formule online. Plan tej konferencji jest następujący. Za chwilę wprowadzenie wygłosi prezes Instytutu Pamięci Narodowej, doktor Jarosław Szarek, w kontekście przypadającego dzisiaj, trzynastego kwietnia, Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Następnie dyrektor Biura Edukacji Narodowej, pan Adam Hlebowicz, przybliży nam ideę festiwalu, opowie również o najnowszych produkcjach filmowych Instytutu Pamięci Narodowej. Jednym z filmów wyprodukowanych przez I P N jest film pod tytułem Wybraniec Bogów, opowiadający historię Józefa Marcinkiewicza. Kim był Józef Marcinkiewicz? Sylwetkę tej postaci przybliży jeden z reżyserów filmu, pan Konrad Starczewski z Biura Edukacji Narodowej. Proszę o zabranie głosu prezesa I P N, doktora Jarosława Szarka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Przed osiemdziesięciu laty około dwudziestu jeden tysięcy polskich oficerów, policjantów, przedstawicieli inteligencji zostało zamordowanych przez służby N K W D. Zbrodnia sowiecka na polskiej elicie, której celem było tak naprawdę unicestwienie Polski, likwidacja elity niepodległościowej. Jakże wielu, jakże wiele ofiar Katynia ma w swych biogramach zmagania o niepodległość, walkę o niepodległość w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Dwie dekady budowali niepodległą Rzeczpospolitą i w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku legli w dołach śmierci w Katyniu i w wielu miejscach, których do dzisiaj nie poznaliśmy. Dla Instytutu Pamięci Narodowej zawsze niezwykłe, niezwykle ważne było to, aby każda ofiara miała swą twarz, miała swą historię, aby nie była to tylko bezimienna rzesza ofiar.
Szanowni Państwo, mija osiemdziesiąt jeden lat, a my cały czas odkrywamy nowe fakty, nowe postaci. Jedną z takich postaci jest przywołany przed momentem Józef Marcinkiewicz, jedna z ofiar zbrodni katyńskiej, zamordowany w Charkowie. Trzydziestoletni matematyk, jeden z najwybitniejszych umysłów matematycznych tamtego czasu. To do dzisiaj w nauce, w matematyce funkcjonują równania nazwane jego nazwiskiem. Miał trzydzieści lat i ten wybitnie uzdolniony matematyk latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wrócił do Polski. Wrócił, aby zaciągnąć się do Wojska Polskiego, bo wiedział, że zbliża się wybuch wojny. Zrezygnował ze stypendium. Wcześniej był na francuskiej Sorbonie, później w Wielkiej Brytanii. On zrezygnował z tego stypendium, bo wiedział, że w tym momencie nie badania naukowe, ale obrona ojczyzny jest najważniejsza. Znalazł się wśród jeńców i został w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zamordowanych przez Sowietów. Postać praktycznie nieznana poza środowiskiem naukowym. Postać, postać jedno, jednocześnie pokazująca nam wybory tamtego pokolenia, wybory ludzi, którzy zostali ofiarami zbrodni katyńskiej, bo oni mogli żyć, mogli żyć za cenę zdrady. Nie zdradzili i zostali zamordowani. Dzisiaj naszym obowiązkiem jest pamiętać, bo zbrodnia katyńska to jest zbrodnia na tych ludziach, ale to jest też pół wieku obowiązujące kłamstwo, nierozerwalnie związane z tą zbrodnią. Kłamstwo, które było udziałem nie tylko sprawców, ale w to kłamstwo zostały, został zaangażowany wolny świat, który przez lata znał sprawców tej zbrodni, ale milczał w imię swych interesów. Jednakże dzięki wielu ludziom ta prawda przetrwała, mimo że cena była ogromna. Represjonowani, więzieni w latach P R L-u za prawdę o Katyniu, niektórzy mordowani, ale to prawda zwyciężyła. Prawda zwyciężyła między innymi dzięki takim ludziom jak Adam Macedoński w Krakowie, jeden z założycieli Instytutu Katyńskiego w Polsce w końcu lat siedemdziesiątych. Ci ludzie mówili prawdę w tym czasie, gdy płaciło się za nią wysoką cenę i to jest też temat kolejnego, kolejnego filmu.
Drugi festiwal Echa Katynia, bo chcemy, żeby te Echa Katynia nie milkły do dzisiaj. Po to jest ten festiwal. Nie chcemy tej historii opowiadać sami, ale zaprosiliśmy na ten festiwal wielu twórców z zagranicy. Pokażemy ponad dwadzieścia filmów, filmów z Rosji, z Łotwy, Turcji, Czech, Węgier, Serbii. Więc festiwal, mimo że druga jego edycja w ubiegłym roku nie mógł się odbyć ze względu na ograniczenia sanitarne, cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Ta prawda o Katyniu, którą również niestety dzisiaj próbuje się manipulować, dociera do jak największej rzeszy ludzi. Serdecznie Państwa zapraszam od piętnastego do osiemnastego kwietnia, nie tylko na pokazy filmów, ale również na dyskusje, na warsztaty, które organizuje Instytut Pamięci Narodowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Adama Hlebowicza, dyrektora Biura Edukacji Narodowej I P N.
Dzień dobry Państwu. Często Państwo, dziennikarze, pytają się nas, organizatorów Festiwalu Filmów o totalitaryzmach Echa Katynia, po co jest ten festiwal, dlaczego my go organizujemy. Odpowiedzi jest kilka na to pytanie. Sam fakt, organizując po raz drugi ten festiwal, wysyłamy zaproszenie do twórców dosłownie z całego świata i że zgłosiło się ponad stu takich twórców dosłownie z całego świata ze swoimi propozycjami filmów fabularnych, dokumentalnych, pełnometrażowych, filmów o krótkim i średnim metrażu, pokazuje, że tematyka ideologicznych totalitaryzmów ciągle jest żywa, że ludzie sztuki, ludzie sztuki filmowej też przeżywają ten temat, jest dla nich ważny, chcą te filmy realizować, chcą o nich opowiadać. W tym roku proponujemy Państwu oprócz samych pokazów filmowych także dyskusje i warsztaty. Warsztaty filmowe to nowa propozycja. One odbędą się w dwóch takich formułach. Jedna o tym, jak robić film historyczny na podstawie archiwów, na podstawie archiwaliów. I to jest warsztat dostępny praktycznie dla każdego, każdej osoby, która chce się zmierzyć, stanąć za kamerą, opowiedzieć jakąś część historii.
Drugi warsztat jest skierowany dla profesjonalistów z branży filmowej i chcemy za pomocą naszych kolegów z archiwum I P N pokazać, co kryje nasze archiwum, co kryje w zakresie filmów, co kryje w zakresie zdjęć. Bardzo się, bardzo się cieszymy, że odzew branży filmowej na te, na te obydwa warsztaty, a zwłaszcza na ten drugi profesjonalny, jest bardzo duży. Mamy mnóstwo zgłoszeń ze szkoły filmowej, mamy doświadczonych filmowców, którzy chcą uczestniczyć oczywiście w wersji online i dowiedzieć się, w jaki sposób korzystać z zasobów archiwalnych archiwum I P N, co tam można odnaleźć, a te zasoby, zapewniam Państwa, są, są naprawdę ogromne. Dyskusje. Jeśli chodzi o dyskusję, mamy w tym roku trzy. Pierwsza poświęcona filmowi historycznemu jako takiemu, jak to się dzieje na świecie, jak się to dzieje w Polsce. Tutaj zresztą te produkcje, które Państwu pokażemy, z krajów rzeczywiście nam bliskich, naszych sąsiadów, Czech, Węgier, Łotwy, Turcji, Serbii, no to są kraje, które same doświadczyły różnych form totalitarnych i, i do, zobaczenie tego doświadczenia tych filmowców, tych twórców, nie tylko oczywiście reżyserów, bo scenarzystów, operatorów, całych ekip filmowych jest, jest niezwykle ciekawe. Druga dyskusja będzie dotyczyć multimediów, jak je wykorzystywać we współczesnym świecie edukacji historycznej. Także ten czas pandemii, który przeżywamy, który jest niełatwy dla nas wszystkich, pokazuje, że są różne możliwości i że w tych trudnych warunkach można edukować w sposób ciekawy, interesujący. O tym będzie właśnie ta dyskusja. I trzecia wreszcie o młodym pokoleniu Polaków. Czy odwracają swoje zainteresowanie od historii? Czy, czy historia już ich nie interesuje? Myślę, że każdy z tych paneli dyskusyjnych będzie wzbudzał wiele dyskusji. Jeśli chodzi o, o same pro-, propozycje filmowe, to tak jak powiedziałem, są to filmy fabularne, są to filmy dokumentalne, pełnometrażowe, średni i krótki metraż. W związku z tym też nagrody w, w tych kategoriach właśnie filmu pełnometraż-, pełnometrażowego, średniego i krótkiego metrażu, także nagroda publiczności i nagroda za całokształt twórczości filmowej, więc cztery, cztery kategorie filmowe. I wreszcie nasze propozycje. Jesteśmy dumni z tego, że od kilku lat Instytut Pamięci Narodowej, Biuro Edukacji Narodowej prowadzi własną działalność filmową. W tym roku cztery nowości, cztery nowe filmy wyprodukowane przez I P N. Krzyż i swastyka to film o doświadczeniu, o, o traumie, o, o tragedii, co przeżyli polscy duchowni w obozie koncentracyjnym Dachau. Mogę powiedzieć, widziałem ten film, mimo że Członek mojej rodziny, ksiądz Dominik Jędrzejewski, zginął w Dachau jako jeden z tych księży. Kiedy zobaczyłem ten film, powiem szczerze, że odkryłem no, tyle szokujących i nieznanych mi, mi faktów, że, że ten, ten film, ten obraz naprawdę wbija w fotel. Drugi film to film o Tajnym Instytucie Katyńskim. To jest, to jest właśnie ta historia, która pokazuje, że wtedy, kiedy nie można było mówić prawdy, a prawda o Katyniu to jest fundament niepodległości Polski. Istnieli ludzie, którzy zawiązali coś, no można powiedzieć, w ogóle niezwykłego. Instytut, tajny instytut, który od lat siedemdziesiątych zbierał dane, informacje, który starał się powiedzieć pełną prawdę na temat tej strasznej zbrodni. Film Fort z kolei opowiada o Pomiechówku, o takim miejscu, i takich miejsc mamy w Polsce, na świecie, w Europie bardzo dużo. Wydawałoby się, że od drugiej wojny światowej minęło siedemdziesiąt kilka lat, od chwili wybuchu ponad osiemdziesiąt, że właściwie już wszystko wiemy na temat drugiej wojny światowej. Tymczasem ciągle odkrywamy miejsca, odkrywamy ludzi, świadków, coraz mniej świadków, to już są dzisiaj często dzieci, wnuki, którzy opowiadają o tych miejscach. O tym właśnie jest film Fort. No i wreszcie Wybraniec Bogów. Prezes Instytutu Pamięci Narodowej mówił już o profesorze Józefie Marcinkiewiczu. Za chwilę Konrad Starczewski przedstawi sylwetkę tej nieznanej, mało rozpoznanej postaci, jednej z ofiar Katynia. Film pełnometrażowy, dokumentalny z scenami fabularyzowanymi. Chcemy ten festiwal pokazać my z kolei na innych festiwalach na całym świecie. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa propozycja. Zapraszam wszystkich Państwa do uczestnictwa w festiwalu Echa Katynia, Katynia druga, druga edycja. Dziękuję bardzo. Wszystkie filmy są dostępne online, trzeba się zarejestrować na specjalnej platformie w internecie totalitaryzmy kropka p l, kliknąć po prostu uczestnictwo w danym pokazie filmowym. Można także tą, tą drogą głosować na poszczególne filmy i tą drogą zostanie wybrana nagroda publiczności. Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Poproszę o zabranie głosu reżysera filmu Wybraniec Bogów, pana Konrada Starczewskiego.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, zbrodnia katyńska była potężnym ciosem wymierzonym w polskie elity drugiej Rzeczypospolitej, również w elity naukowe. I częścią tych elit naukowych niewątpliwie był Józef Marcinkiewicz. Może o tym chociażby świadczyć ten cytat, który widzimy tutaj na planszy z prezentacji. Są to słowa profesora Leona Jeśmianowicza, profesora matematyki z Uniwersytetu Wileńskiego, na którym właśnie Józef Marcinkiewicz studiował. I właśnie profesor Jeśmianowicz miał mówić, że Józef Marcinkiewicz to być może największa osobowa strata Polski w czasie drugiej wojny światowej. To są bardzo mocne słowa i dające bardzo dużo do myślenia, szczególnie w kontekście tego, że Józef Marcinkiewicz do dzisiaj tak naprawdę poza pewnymi kręgami naukowców, historyków jest postacią zupełnie nieznaną. No i chcielibyśmy tę sytuację zmienić. Mówiąc o Józefie Marcinkiewiczu, nie sposób nie wspomnieć o tym, że jakby nie byłby tą postacią, którą był, nie, nie osiągnąłby tyle w swoim życiu, niestety bardzo krótkim, gdyby nie jego dom rodzinny, gdyby nie jego rodzice, którzy za główny cel postawili sobie wykształcenie swoich pięciorga dzieci i wychowanie ich w duchu patriotyzmu. I faktycznie biografia samego Józefa Marcinkiewicza, jego, jego braci i siostry świadczy o tym, że ten cel ci ludzie osiągnęli. I dzięki przede wszystkim opiece matki, jej trosce, Józef Marcinkiewicz rozpoczął drogę naukową. Po gimnazjum w Białymstoku dostał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku na Wydział Matematyczno-Przyrodniczy Uniwersytetu imienia Stefana Batorego w Wilnie. I tutaj podam tylko szybko kilka takich suchych, faktograficznych danych, które świadczą o tym, z kim mamy do czynienia, z, jak, z, jaką, z jakiego formatu postacią. Otóż Józef Marcinkiewicz rozpoczyna studia w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Po trzech latach, w trzydziestym trzecim roku otrzymuje tytuł magistra, czyli w trzy lata realizuje pięcioletni tok studiów. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym pisze doktorat, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym otrzymuje habilitację, czyli jest to kariera niezwykle błyskotliwa i co więcej w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, czyli mając dwadzieścia dziewięć lat, otrzymuje informację, będąc, będąc za granicą, że Uniwersytet Poznański zaoferował mu objęcie katedry matematyki. Uniwersytet Poznański był również ważnym ośrodkiem polskiej myśli matematycznej i poświęcenie tak wysokiego stanowiska młodej osobie świadczy o tym, z kim mamy tutaj do czynienia. Niestety tej propozycji Józef Marcinkiewicz nigdy nie mógł przyjąć, ponieważ jak wiemy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybucha wojna. Tutaj prezes wspomniał tę historię powrotu Józefa Marcinkiewicza do Polski. Rzeczywiście pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jeszcze Józef Marcinkiewicz przebywał na stażu w Wielkiej Brytanii.
na Uniwersytecie w Cambridge. No i tam zastanawiał się, czy nie powinien wrócić do Polski, wiedząc, że widmo wojny jest coraz bardziej realne. No i faktycznie mimo namowy ze strony przyjaciół, również profesorów z Uniwersytetu w Wielkiej Brytanii, są na to przekazy, mamy na to jakby dowody archiwalne, był namawiany, żeby zostać. Jednak on, to co pada zresztą w naszym filmie, też wiemy to z przekazów, że on odmawia jakby tym, tej, tym propozycjom zostania w Wielkiej Brytanii, decyduje się na powrót, ponieważ właśnie patriotyzm, miłość do ojczyzny i stanięcie w jej obronie w chwili potrzeby była dla niego najważniejszym przykazaniem, czyli to, co wyniósł ze swojego rodzinnego domu. No i później jakby te fakty, te wydarzenia potoczyły się błyskawicznie. Józef Marcinkiewicz jeszcze zdołał odwiedzić dom rodzinny, przekazał swojej matce bardzo obszerny plik dokumentów, notatek matematycznych, które później rodzice Marcinkiewicza zakopali w, na terenie gospodarstwa. No i dogonił, że tak powiem, swoją jednostkę macierzystą, wziął udział w obronie Lwowa i jak wiemy, Lwów został poddany przez generała Langnera Armii Czerwonej i w ten sposób Józef Marcinkiewicz dostał się do niewoli sowieckiej. Co więcej, po raz drugi tak naprawdę, ponieważ w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku mógł podjąć decyzję o niewracaniu do Polski i nikt nie miałby mu tego tak naprawdę za złe, to również w czasie transportu do Starobielska, wiemy to z przekazów, zaproponowano mu wzięcie udziału w ucieczce z tego transportu. On również odmówił, tak, wiedząc, twierdząc, że przede wszystkim powinien tutaj towarzyszyć w niedoli innym oficerom. Ta ucieczka doszła do realizacji. Jak wiemy, ci ludzie, którzy wzięli w niej udział, po prostu się z niej uratowali. Józef Marcinkiewicz trafia do Starobielska. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostaje zamordowany. Jego szczątki spoczywają w dołach śmierci w Piatichatkach. Jakby takim symbolicznym wyrazem tego tragicznego losu nie tylko Józefa Marcinkiewicza, ale tak naprawdę całej tej rodziny, o czym mówimy w naszym filmie dokumentalnym, jest los tych notatek, o których wspomniałem. Te notatki niestety nie przetrwały do dnia dzisiejszego. Po kilkunastu latach Mieczysław Marcinkiewicz, brat Józefa, odkopuje je. Można powiedzieć niemalże przypadkowo trafia na te notatki, ale niestety one są już w takim stanie rozkładu, że są absolutnie nieczytelne. Więc ta pamięć o Józefie Marcinkiewiczu ginie niemalże tak samo jak te, te notatki po nim. I Tak naprawdę nie byłoby tego spotkania, nie byłoby tego filmu, gdyby nie postać profesora Antoniego Zygmunda, który był mistrzem matematycznym Józefa Marcinkiewicza na Uniwersytecie w Wilnie. I to właśnie profesor Zygmunt, który był naprawdę wybitnym polskim matematykiem, który wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, to profesor Antoni Zygmunt powtarzał wiele razy, że Józef Marcinkiewicz był najwybitniejszym jego uczniem. A musimy pamiętać o tym, że spod skrzydeł profesora Antoniego Zygmunta wyszło bardzo wielu matematyków, nie tylko polskich, którzy zdobyli medal Fieldsa, który jest odpowiednikiem Nagrody Nobla w dziedzinie matematyki. Także to też jest kolejny dowód na to, kim był Józef Marcinkiewicz, jak ogromną stratę ponieśliśmy przez to, że został zamordowany przez Sowietów w Charkowie. Profesor Antoni Zygmunt był właśnie mistrzem Józefa Marcinkiewicza i tak naprawdę jego przyjacielem. Żył w poczuciu winy, że gdzieś ta pamięć o Józefie Marcinkiewiczu ginie, ponieważ on tak naprawdę zginął z polskiego naukoznawstwa po roku czterdziestym piątym. W latach P R L-u w ogóle nie mówiono o Józefie Marcinkiewiczu. Nie było go w podręcznikach na studiach, nie było go w encyklopedii, więc była to postać po prostu przemilczana, ten stygmat Katynia po prostu nie pozwalał na to, aby o nim mówiono. I właśnie dzięki temu, że profesor Zygmunt wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, tam napisał kilka naprawdę przełomowych dzieł matematycznych. W jednym z nich o szeregach trygonometrycznych postanowił, że przy każdym twierdzeniu, w którym współpracował z Marcinkiewiczem albo w tych, których nawet Marcinkiewicz sam stworzył, pojawi się właśnie jego nazwisko. I tylko tak naprawdę dzięki temu działaniu profesora Zygmunta udało się uratować Józefa Marcinkiewicza z niepamięci. Również Instytut Pamięci Narodowej przez swoje działania, przez swoją misję stara się, aby ta pamięć o Józefie Marcinkiewiczu nie zginęła. Nasz film dokumentalny jest jakby kolejnym krokiem ku temu. Mam nadzieję, że najważniejszym i takim, który naprawdę spopularyzuje tę postać, szczególnie wśród młodego pokolenia, bo myślę, że Józef Marcinkiewicz może być wzorem dla wielu z nas. Także zapraszam wszystkich do obejrzenia filmu Wybraniec Bogów. Dostępny on będzie na platformie festiwalowej w dniach piętnastego osiemnastego kwietnia, a dzisiaj już teraz możemy zobaczyć zwiastun tego filmu. Bardzo dziękuję.
Zawsze się kojarzyło Józef i matematyka.
Trudno ocenić, dlaczego Józef Marcinkiewicz zniknął z pamięci wśród matematyków polskich.
Fascynował mnie fakt, że trzydziestoletni człowiek mógł udowodnić tak wiele twierdzeń.
Dokumentów było bardzo mało, bo one zostały zlikwidowane, rodzina została jakby zlikwidowana.
Już na pierwszym roku był absolutnie rozpoznawalny, bo był obdarzony wyjątkowymi zdolnościami.
Potrafił przerwać profesorowi wykład i powiedzieć: pan profesor raczył się pomylić. Był sensacją.
Rozpoczęła się rywalizacja między profesorami o to, kto zdobędzie Józefa Marcinkiewicza jako swego ucznia.
Znaleźliśmy diament, ale ten diament trzeba oszlifować.
Nie, nie, proszę sobie nie, nie przeszkadzać, panie
Marcinkiewicz.
Proszę.
To mówi, że matematyka mu rujnuje zdrowie, bo on jakby zapada w trans, jeśli myśli o tej matematyce.
Na, na zdjęciach, jak widać, no, geniusze często są tacy nieszablonowi.
Że na pierwszym miejscu w ich rodzinie była postawiona ojczyzna duża i ojczyzna mała.
Jako patriota i syn mojej ojczyzny nigdy nie będę uchylał się od służby ojczyźnie w tak trudnych czasach jak wojna.
Stąd podjął jedną, jedyną decyzję. Wracam i będę walczył.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy Państwa do oglądania filmów festiwalowych. Tak jak powiedzieliśmy, wszystkie informacje znajdują się na stronie totalitaryzmy kropka p l. Dziękujemy za uwagę.